Wiesz, co jest najbardziej niebezpieczne w pornografii? To, że stała się normalna. Dziś panuje przekonanie, że przecież każdy ją ogląda. Co więcej, jeśli nie oglądasz porno, to jesteś dziwny, śmieszny, odklejony. Ale prawda jest taka, że to nie jest rozrywka. To nie jest ani trochę naturalne. Może to, co wszyscy nazywają normą, to tak naprawdę uzależnienie, które niszczy ci życie i nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy. Po obejrzeniu tego filmu wreszcie przejrzysz na oczy i będziesz wiedział, co konkretnie zrobić, aby skutecznie zerwać z tym złym nawykiem. Dlatego upewnij się, że zostaniesz do końca. Zaczynamy. Większość ludzi nawet nie myśli o tym, że mogą mieć problem. Bo przecież każdy to robi. Bo lepiej się rozładować niż chodzić sfrustrowanym. Bo przecież pornografia to taki mały grzeszek, który nikomu nie szkodzi. Bo przecież jesteśmy tylko ludźmi. Ale powiedz mi, czy uważasz, że naprawdę nic się nie dzieje, jeśli tracisz godziny tygodniowo na oglądanie obcych ludzi uprawiających seks, czujesz się po tym upokorzony i pusty, coraz trudniej jest ci się podniecić z prawdziwą kobietą, a twój mózg domaga się coraz bardziej hardkorowych treści? To nie tylko przyzwyczajenie. To autodestrukcyjny cykl. I każda ilość tego gówna to problem, bo każda ilość zabiera ci kawałek energii, skupienia, ambicji i szacunku do samego siebie. Dzięki kilku kliknięciom możesz dziś zobaczyć więcej nagich kobiet w godzinę niż wszyscy nasi przodkowie razem wzięci przez całe życie. A twój mózg nie jest na to gotowy. Pornografia przeładowuje twój układ nagrody. Zalew dopaminy, potem gwałtowny spadek. I znów chcesz więcej. Jeszcze mocniej, jeszcze dziwniej. Przez to rośnie tolerancja. Zaczynasz potrzebować skrajnych, upokarzających scen. Z czasem twoje ciało reaguje na ekran, ale nie reaguje na prawdziwą kobietę. Rośnie ryzyko zaburzeń erekcji i oziębłości emocjonalnej. Twoja psychika dostaje w kość, bo kiedy kończysz, nie czujesz satysfakcji. Czujesz wstyd, pustkę, wstręt. A co w tym wszystkim najgorsze? Zaczynasz programować swój mózg na to, by bardziej pociągało cię obserwowanie seksu niż jego przeżywanie. Uczysz się odczuwać podniecenie, patrząc na to, jak jakiś obcy typ posuwa laskę, która ci się podoba. To nie jest ani trochę normalne, ani naturalne. To programowanie się na samotność, bezsilność i dewiację. Kiedy sięgasz po porno, to nie szukasz wyłącznie przyjemności. Szukasz bliskości. Brak ci kobiecej energii, tylko że jesteś zbyt przerażony prawdziwą intymnością. Bo prawdziwa kobieta może cię ocenić, może cię odrzucić, a ekran? Nigdy. Paroma kliknięciami możesz wybrać dowolny typ kobiety, na jaką tylko masz ochotę. Brunetkę, blondynkę, Azjatkę.
W dodatku robiącą dokładnie to, co w danym momencie podpowiada ci twoja fantazja. Pornografia daje złudzenie, że jesteś pożądany, ale tak naprawdę tylko pogłębia pustkę, od której próbujesz uciec. Nie chcesz seksu, chcesz być widziany, chcesz być chciany. Tyle, że nie masz odwagi przyznać się do tej potrzeby, więc karmisz ją iluzją i stajesz się jeszcze bardziej samotny. Co więcej, zabijasz w sobie ten naturalny zew, który w normalnych warunkach napędzałby cię do rozwoju i podjęcia działania w celu zdobycia prawdziwej kobiety. Bo po co masz się wysilać, skoro wszystko masz dosłownie pod ręką? Większość ludzi pyta, jak mam przestać oglądać porno? To zły kierunek. Zamiast tego zapytaj, dlaczego w ogóle mam ochotę to oglądać? Bo tak naprawdę pornografia nie jest źródłem problemu. To sposób, w jaki sobie radzisz z tym, czego nie potrafisz znieść. Samotność, odrzucenie, wstyd, poczucie bycia niewystarczającym. Jak każdy nałóg, porno to znieczulenie, ale znieczulając ból, zabijasz też radość. Nie jesteś słaby, bo masz impuls. Jesteś słaby, bo pozwalasz impulsowi przejąć nad sobą kontrolę. No dobrze, wiesz już teraz, że oglądanie pornografii nie jest czymś naturalnym i normalnym. Wiesz, że tak naprawdę niszczy twój mózg. W takim razie powiedzmy sobie teraz, co możesz zrobić, aby faktycznie zerwać z tym złym nawykiem. Jeśli chcesz naprawdę to przerwać, musisz działać na dwóch poziomach: wewnętrznym i zewnętrznym. Popatrz na swojego Instagrama. Jak wygląda twój feed? Kogo tam obserwujesz? Jeśli w każdym momencie randomowo może ci się wyświetlić na ekranie półnaga laska, to nic dziwnego, że ciężko jest ci kontrolować swoje pożądanie. Przestań być stulejarzem. Odobserwuj wszystkie profile półnagich lasek, których nawet nigdy nie widziałeś na żywo. One nie są inspiracją, są zapalnikiem. Kolejna rzecz, jeśli z jakiegoś powodu korzystasz z OnlyFansa, stań przed lustrem, spójrz sobie w oczy i sprzedaj sobie plaskacza na przebudzenie. Pora przyznać przed sobą, że do tej pory byłeś żałosny i szukałeś potwierdzenia od kobiet, które nie wiedzą nawet, że istniejesz. I wreszcie, trzeba coś zrobić ze wszystkimi stronami internetowymi. Dostęp do pornografii jest obecnie tak prosty, że to aż przerażające. Zatem jeśli nie chcesz polegać wyłącznie na swojej sile woli i dyscyplinie, możesz zainstalować blokery, aby ograniczyć dostęp do treści, które są twoim triggerem. Przede wszystkim musisz zrozumieć samego siebie. Musisz zauważyć schematy, które zachodzą w twojej głowie, aby móc je przerwać. Możesz zacząć prowadzić dziennik emocji. Zapisuj w nim, co robisz i co czujesz, zanim sięgniesz po porno. Być może dostrzeżesz jakiś wzorzec.
Zadaj sobie pytanie, czego tak naprawdę teraz potrzebuję. Zamiast dawać impulsowi kontrolę, przekształć go w energię. Idź pobiegać, zrób 50 pompek, weź zimny prysznic, zadzwoń do kogoś i pogadaj o czymkolwiek. Spróbuj sobie wyobrazić kogoś, kto właśnie przebiegł 10 kilometrów i zaraz po powrocie do domu stwierdza, że ma teraz ochotę zrobić sobie dobrze. To niemożliwe. Czasem problemem jest nawet coś tak błahego jak nuda. Dlatego tak ważne jest, żeby mieć w życiu jakiś cel i być aktywnym. Pamiętaj, że jeśli po fakcie czujesz wstyd, że popełniłeś błąd, to znaczy, że to był błąd. Twoje ciało nie ma prawa nad tobą dominować. Masz być królem, panem swojego życia, a nie sługą swoich genitaliów. Chcesz być niepokonany? Naucz się odmawiać sobie tego, co cię osłabia. Chcesz wrócić do życia? Zacznij traktować siebie poważnie. To nie będzie łatwa droga, ale za każdym razem, kiedy wygrywasz ze sobą, odzyskujesz kawałek wolności i rośnie twoja pewność siebie. W ten sposób, krok po kroku, budujesz nową wersję siebie. Nie wstydź się tego, że walczysz. Wstydem byłoby się poddać. Jeśli ten film ci pomógł, zostaw polubienie. I mimo że to wrażliwy temat, nie wstydź się zostawić komentarza. Jesteśmy tutaj, żeby się wspierać i motywować, nie oceniać. A w ten sposób może pomożesz komuś, kto właśnie toczy tę samą walkę. I jeśli chcesz dalej wzrastać i budować życie na własnych zasadach, koniecznie dołącz do naszego bractwa, subskrybując kanał i klikając dzwoneczek, aby zawsze być na bieżąco. Na koniec pamiętaj, bracie, jesteś silniejszy niż myślisz. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymaj się.